W Łodzi na ulicy Piotrkowskiej odbył się Międzynarodowy Festiwal Sztuki Ulicznej oraz parada Fiatów sto dwadzieścia sześć P. Auta przejechały główną ulicą, a następnie stały na rynku w Manufakturze. Samochód ten skonstruowany w zakładach Fiata, produkowany we Włoszech w początkowych latach, a potem w Polsce, wzbudza nadal wiele entuzjazmu, chociaż na drogach widać go coraz rzadziej i jest już traktowany bardziej jako ciekawostka niż środek lokomocji. Przez wiele lat auto było jednym z najczęściej spotykanych samochodów na polskich drogach. Doczekało się też bardzo wielu nazw potocznych i zwyczajowych, z których najpopularniejsza Maluch stała się pod koniec jego produkcji tego modelu, czyli w dziewięćdziesiątym siódmym roku, jego oficjalną nazwą.